Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym, no już prawdopodobnie ostatnim odcinku z Drogi do Sławy w F jeden dwa tysiące dwadzieścia jeden. Mam nadzieję, że seria w moim wykonaniu wam się podobała. Jeśli tak, to stawiajcie zawczasu łapki w górę. No a my, moi drodzy, przenosimy się ponownie do Abu Dhabi, gdzie wszystko na dobrą sprawę się zaczęło i pewnie też skończy.
What a race we have in store for us today, with a competitive field ready to do battle once again. Hold on to the edge of your seat. It's time for another Formula One Grand Prix. The Yas Marina Circuit, just over three point four miles long with twenty-one corners and two very long back straights. There are two D R S zones going into the heavy braking zones of both turn eight and turn eleven and offer plenty of potential for overtaking. The circuit comes with its fair share of tricky corners as well, in particular fifteen, sixteen and seventeen, which will certainly test a driver's braking management. Alfa Romeo could catch AlphaTauri today, but it's a pretty tall order. And are you still surprised they are where they are?
I am, to be honest, yeah. When you look back at how they finished last season, the fight they had in Canada, the antagonism on and off track, these two really weren't getting on. I think a lot of people, myself included, had written them off.
Well, they've been nothing if not surprising, the Alfa Romeo pair. Of course, neither driver may be with them next season.
Yeah, it's Ackermann's last race today. I'll certainly be sorry to see him go. And they say Jackson and Ferrari are in talks, so who knows?
Well, Ferrari continue to be cagey about that open seat next season, claiming that no decision's been made just yet, and they'll see how this season concludes first. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. An immense lap from Lewis Hamilton yesterday puts him on pole position, and it's Valtteri Bottas that completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Verstappen, Perez, Lance Stroll and Fernando Alonso, Leclerc, Butler, Norris and Carlos Sainz, Vettel, Ackermann, Aiden Jackson and Gasly, Mazepin, Ocon, Daniel Ricciardo and Mick Schumacher, Latifi and George Russell ends our grid lineup. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track and get this Grand Prix underway. Plenty of overtakes from this man Ackermann today, and here's another one to chalk off. This guy shouldn't be retiring from Formula One. And what's happening here? It looks like Gasly's retiring. And I'm not sure what the issue is, but there's a potential opportunity here for Alfa Romeo, as it seems that Devon Butler's been left alone to see off the competition.
And he's not having the best of days, Crofty. A few mistakes creeping in here and there, a few lockups. This race isn't over yet.
You're lapping quicker than Butler now, Casper. Outstanding work. We've got a chance here.
Roger.
Let's make that push. We're all behind you.
I'm on it.
Czyli jak widzicie, nie rozpoczynamy tego wyścigu od samego początku, a już w jego trakcie. Co ciekawe, patrząc na te cutscenki, mamy naprawdę bardzo dogodną sytuację do tego, aby w końcu na sam koniec sezonu zapewnić sobie czwarte miejsce wśród konstruktorów. Gasly wyeliminowany, więc nie dowiezie żadnego punktu, no a Butler, a z tego co słyszeliśmy, popełnia błędy, tak więc jesteśmy w stanie go tutaj dogonić, jest na szóstej pozycji, a więc troszeczkę nam tutaj pewnie czasu zajmie jego dogonienie, no ale bądźmy dobrej myśli. Muszę wam też powiedzieć, że oglądając tą cutscenkę i widząc, jak
Devon's currently in sixth place, P six.
nam tutaj komentatorzy opowiadali o tym torze, to sobie pomyślałem od razu, że... Czekajcie, spróbujemy tutaj Strolla od razu zaatakować, żeby mieć jednego mniej. Oj, tutaj Stroll nie chce nam odpuścić, ale niestety musimy jeździć agresywnie i na limitach, ponieważ no Butlera trzeba dogonić, a kiedy mamy tylu rywali, którzy nas będą tutaj zatrzymywali swoim nieco gorszym tempem, no to może nam tych okrążeń zabraknąć. Niestety my nie jeździmy tutaj stu procent, więc każda pozycja jak najszybciej odebrana kolejnym rywalom jest na wagę tutaj złota, ale wracając, jak tutaj komentatorzy nam opowiadali o tym torze, wszystkich szczegółach, zakrętach i tak dalej, to sobie tak
You're four places down on Devon.
pomyślałem, że kurczę, jak w update'ach pojawią się nowe tory, a niektóre też będą poprawione, jak chociażby właśnie tor w Abu Dhabi, to te scenki trzeba będzie wszystkie też wymienić właśnie w Drodze do Sławy. Będą tutaj mieli
The gap behind us is two point six seconds.
panowie troszeczkę roboty. Też właśnie bardzo często pytacie mnie, Yoji, czemu nie ma Imoli chociażby? Moi drodzy, ja też nie chcę w żaden sposób twórców usprawiedliwiać, nie odbierajcie tego tak. Natomiast zwróćcie uwagę, jak sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest sezonem szalonym, jak wszystko się zmienia, jak nieprzewidywalny jest. A tak więc coś czuję, że tutaj twórcy mają duży orzech do zgryzienia, żeby to wszystko tutaj w ciągu roku nam pododawać. A tymczasem, moi drodzy, Lando Norris do pokonania.
You're in the top ten now. Keep it up. Devon's currently in sixth place, P six.
Zastanawiam się, moi drodzy, czy na kolejnym zakręcie zaryzykować. A dobra, niech się dzieje co chce. Oby odpuścił. Ach, dobra. Mamy tą kolejną pozycję odebraną. No i teraz Carlos Sainz, ale tutaj już w jego przypadku nie będziemy takich tutaj akcji szalonych rozgrywać. Spróbujmy na D R S-ie go przyatakować. Dobra, tutaj będziemy mieć znacznie więcej miejsca w tym zakręcie.
Butler not far ahead now, Cass. Keep on it.
Patrzcie na te zakręty i zapamiętujcie, bo albo w update'cie, bo tak e, twórcy zapowiadali, że w update'cie pojawią się nowe trasy, e, niektóre będą poprawione, albo no w kolejnej części już tych niektórych zakrętów Abu Dhabi nie będzie, dzięki czemu będzie więcej okazji do wyprzedzania, będzie to szybszy zdecydowanie tor.
Devon is directly ahead of you.
Twórcy nawet w samej grze zaznaczyli, jak sobie wybieramy tam różne trasy w karierze chociażby, że no niebawem pojawi się update, który nam te nowe trasy pododaje, ale jak to będzie wyglądało, sam nie wiem, bo w takiej drodze do sławy też trzeba było cutscenki powymieniać. Teraz dowiedzieliśmy się, że Australii jednak nie będzie, czyli co, będzie Australia poprawiona, czy nie będzie? Tego się dowiemy z czasem pewnie, a teraz przed nami nasz rywal numer jeden.
We're starting to catch the car in front, but we need to look after the tyres. We won't be making another pit stop.
Ja tu spróbuję zaryzykować.
So Alfa Romeo potentially on track to really upset AlphaTauri here, with Ackermann leading Butler and Jackson not too far behind. Butler's closing in on Ackermann. He's trying to win that place back, but which way is he gonna go? Down the inside he goes, and they've hit each other.
No tego się po tym gnojku można było spodziewać.
That's really aggressive from Devon Butler. He sends both cars spinning out. Butler into the barrier, and that looks to be the end of the race for him.
Too late on the brakes. I'm sure the stewards will be looking at this one after the race.
But the Alfa Romeo car's still moving. The Dutchman looks to be continuing and.
Ale mam teraz ciary, Ackermann wraca na tor.
It's great to see him still in this fight, Crofty, but he has suffered significant damage.
Alfa Tauri wyeliminowana, czyli karma do nas wróciła.
There are points still up for grabs today, though, don't forget.
Well, that is significant, but can Casper Akkerman's Alfa Romeo finish?
You okay, Casper? The data this end suggests the car is compromised.
That's fine. I can finish.
Uh, Butler's out of the race.
Butler's out, we have a shot. Jackson's closing fast, Casper.
Okay.
You need to go for third, Aiden.
Uh, copy. Third. What about Casper?
But we let Aiden pass?
Let Aiden pass. Do the best you can, Casper. How's the car?
Good enough. Will you give a message to Aiden?
Ale nam się ta końcówka wyścigu tutaj rewelacyjnie
You need to pass Casper, Aiden.
Copy.
zapowiada.
He says you'd better get on that podium.
And that will get the team fourth.
Maybe, if Casper's car holds out.
I guess I better get on that podium then.
Serce mi naprawdę zaczęło mocno bić, jak zobaczyłem Ackermana poza torem, ale na szczęście wyszedł z tej sytuacji bez jakiegoś większego szwanku. Jedzie za nami, dał nam pozycję i szansę na to, aby tutaj udowodnić chociażby Ferrari, że to my zdecydowanie bardziej zasługujemy na miejsce w ich teamie. Też wydaje mi się, że sytuacja, jaka teraz miała miejsce na torze, nie tylko zwróci szczególną uwagę kibiców, sędziów, ale też właśnie szefostwa Ferrari. Nie da się oszukać, że zarówno Butler chciałby w tym Ferrari jeździć, jak i Aiden. No i teraz mamy naprawdę sporo w tym wyścigu do udowodnienia, tak więc staram się tutaj jechać jak najszybciej. Na chwilę obecną szósta pozycja, naszym celem jest podium, tak więc trzymajcie kciuki, żeby to się udało. Chciałbym zobaczyć zdecydowanie Aidena w kolejnym sezonie, a właśnie w jakimś topowym teamie, bo zdecydowanie bardziej na to zasłużył niż Butler. Już go nie będę, słuchajcie, oceniał. Sami widzicie, jak on się zachowuje. Prowokował. A, szkoda mi słów na niego. No i skoro mamy jeździć dla Ferrari, to może warto by było wyprzedzić tutaj jednego z ich kierowców. Leclerc ma z Ferrari podpisaną bardzo długą umowę, tak więc wydaje mi się, że to on będzie tutaj ewentualnie u naszego boku jeździł Ferrari.
Gap to teammate behind is two point eight seconds.
Ale przynajmniej może pokażmy mu, że będziemy z nim walczyli o to pierwsze miejsce. A i odpuśćmy, moi drodzy, powiem wam tak. Nie róbmy sobie konfliktu z Leclerciem w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Jeszcze będzie okazja, żeby bardziej czysto tutaj i legalniej wyprzedzić go. Może teraz, jak mamy D R S. No widzicie, czasami warto być cierpliwym i wykonać taki manewr nie dość, że bezpiecznie, to bez jakiejś spiny z innymi tutaj kierowcami. Jeszcze Perez i Bottas.
Okay, gap ahead is two point four seconds.
Pereza już tutaj widzimy na naszym horyzoncie, tak więc
There's five laps of fuel remaining.
myślę, że jeszcze maksymalnie dwa okrążenia jest nasz, ale z Bottasem może być nieco gorzej. Szkoda też, że nie widzimy, jak wygląda a, kwestia związana z punktami, nie? Zarówno
The gap to the car behind is three point two seconds.
jeśli chodzi o taki ranking indywidualny kierowców, jak i ranking konstruktorów. Ciekawi mnie właśnie, jak daleko jesteśmy, nie? Od tych poszczególnych rywali. No i teraz będzie okazja do wyprzedzenia Pereza. Też się troszeczkę napędzimy, więc będzie szansa, żeby też zbliżyć się do Bottasa. Oj, Perez tutaj walczył do końca samego, ale jak widzicie, Bottas nie ma nikogo przed sobą, nie mógł użyć D R S u. Tak więc zdecydowanie teraz się do niego zbliżyliśmy. No i trzy okrążenia do końca zdecydowanie napawają optymizmem. Byle tylko jakiegoś błędu głupiego nie popełnić. Powiem wam, że w tej odsłonie te tarki czasami naprawdę są naszym większym rywalem niż przeciwnik na torze. A więc trzeba tutaj na nie uważać. Gdybyśmy mieli oddany już tor w Abu Dhabi w tej nowej wersji, to byłoby pokonanie Bottasa zdecydowanie łatwiejsze, ale
Okay, you're creating some breathing space between you and the car behind by a few seconds per lap.
jesteśmy już na tyle blisko, że rozprawimy się, moi drodzy, z nim dokładnie w tym samym momencie, co z Leclerciem. Nie chcę ryzykować. A jakby nie wyszło, to jeszcze będziemy mogli sobie ten manewr powtórzyć.
There's three laps of fuel remaining.
Kurde, ale emocje, powiem wam. Żałuję na maksa, że nie wziąłem sobie pulsometru, z którym jeżdżę w F jeden na streamach. Bo kurde, nawet zresztą, zresztą widzieliście, nic nawet słowem się nie odzywałem, byłem taki spięty. Chociaż cały czas tutaj
Our gap to the car in front is nine point eight seconds.
boję się, że jeszcze coś mogę zepsuć. Presja jest naprawdę przeogromna. Verstappena i Hamiltona raczej nie ma szans dogonić, to jest taka przepaść. Ale też wydaje mi się, że to jest też ym, dosyć mocno skryptowane. Ciekawi mnie właśnie, co by się stało, jakbyśmy jeździli na poziomie najłatwiejszym. Czy byłaby szansa właśnie na dogonienie Hamiltona lub Verstappena? A jeśli też na poziomie łatwym nie byłoby takiej możliwości, <laughs> to co by się stało, jakbyśmy jakiegoś, słuchajcie, na przykład trainera użyli, nie? Na zatrzymanie wszystkich przeciwników. Wyprzedzili sobie ich. Też lepiej was nie kuszę, żeby się tak jeszcze sprawdzali, bo jeszcze
Our gap behind is two point four seconds.
gra wybuchnie. <laughs> Nie no już, moi drodzy, nikt tego trzeciego miejsca nam nie może odebrać. Ciekaw jestem, na którym miejscu jedzie Ackerman. Przydałaby nam się taka informacja. Cieszyłbym się, jakby dojechał. A jest, dobra, widzę go.
We have two laps of fuel remaining.
Jedzie bezpośrednio za Perezem. Mi się przynajmniej wydaje, tylko <laughs> kątem oka rzuciłem na szybko, żeby się nie dekoncentrować. Ale chyba jedzie szósty. Te zakręty, które właśnie teraz pokonujemy, też mają jakiejś małej zmianie ulec. No ciekaw jestem, naprawdę ciekaw jestem tych nowych torów. Bardzo. Jak coś by się pojawiło, jakieś update'y, to aż z chęcią nagram coś dla was, pokażę wam. W ogóle też
This is your final lap, final lap of the race.
Pamiętajcie, że to, że kończymy sobie drogę do sławy, to jest jedno, ale na pewno będzie sporo live streamów na moim Twitchu, na którego was zapraszam. Jak macie ochotę się sprawdzić w wyścigach z nami, to też zapraszam do pogrania. Oczywiście no jedyne ograniczenie jakie jest, to to, to że gramy wersję pecetową, chociaż może tak jak do Dirta piątki wyjdzie za jakiś czas update, który da nam wspólne serwery. Wtedy nie byłoby problemu w ogóle. Tak więc warto sobie tego mojego Twitcha zaobserwować, tam pewno linka macie w opisie do niego. No i też mam kilka jeszcze pomysłów na inne odcinki z F jeden, tak już poza drogą do sławy, tak więc nie żegnamy się z F jeden na moim kanale, tego możecie być pewni. Ja też uwielbiam F jeden, tak więc nawet jak gdzieś chciałbym sobie kiedyś skomentować, nie wiem, jakieś wydarzenia w Formule jeden, można sobie zawsze odpalić jakiś wyścig, pogadać sobie z wami. No i mam też nadzieję, że sami też byście chcieli troszkę więcej F jeden na moim kanale. Jak macie jakieś propozycje na odcinki, to koniecznie piszcie komentarze, ja sobie zawsze wszystko czytam. Może kto wie, ktoś z was mnie zainspiruje do jakiejś miniserii czy jakichś odcinków. Tak więc serdecznie zapraszam do sekcji komentarzy. No a przed nami, moi drodzy, już ostatnie zakręty. Tutaj się już nic nie może wydarzyć. Na spokojnie wjeżdżamy na linię mety i mamy trzecie miejsce.
Superb effort, mate. Well done. Just brilliant. Woo-hoo!
And they've done it! What a season this has been for Alfa Romeo! Even a race or two ago you wouldn't have believed it, but they finished fourth in the Constructors. If the rumours are to be believed, they'll be reluctant now to let young Aiden Jackson go. What a talent he's proved to be, and an incredible end to an incredible career for Casper Akkerman, who somehow found his way back into the race after that nasty scrape with Butler. What a race here in Abu Dhabi!
Cheers, mate. Thanks.
Hey.
Casper! We did it.
We did it! Have you seen the crash yet?
Uh, no, what happened?
Now I'll let you see it for yourself.
And Butler's okay?
Bruised ego, perhaps. Anyway, I just came to congratulate you all and bid you a fond farewell. It's been a pleasure.
And I'll see you later. We'll celebrate.
Uh, stay for a bit.
No, no, no.
Oh, come on, what are they gonna do? Discipline you? This isn't my victory, Casper. This is ours.
A to piękne z jego strony, co teraz tutaj e, robi. Nie, naprawdę, ja nie mogę uwierzyć w to, że w końcu jesteśmy jednością, nie? Jeśli chodzi o ten team. Kurde, tyle rywalizacji między nami, że aż człowiekowi milej na serduchu, jak takie rzeczy widzi.
Some race. Yeah, some race.
You know, you had us all worried for a moment out there.
Brian, when have I ever let you down?
You really want me to answer that?
Best not.
Hey, it's been a pleasure.
Now, the pleasure has been mine, Brian.
Heck of a career you've had, Cass.
Casper!
And I think you're wanted.
Casper! Casper!
For heaven's sake, man, get out there. You've earned it.
A zważywszy, w jakim teamie tutaj Ackermann jeździł, wydaje mi się, że nie mógł sobie wymarzyć lepszego zakończenia kariery. Żona przeszczęśliwa. On też widać pełen radości. Aiden to samo. Piękny widok, naprawdę piękny. A jest szef Ferrari z kciukiem w górę. Czyżby kolejny sezon w nowym teamie? Na to wygląda. Jak widzicie, mamy już napisy końcowe, tak więc za tym idzie, jest to koniec już naszej przygody. A powiem wam, że bawiłem się rewelacyjnie, naprawdę ten tryb dał mi sporo frajdy, bawiłem się niesamowicie do samego końca, powiedziałbym, w nim, tak więc cieszę się, że taki właśnie tryb zawitał do F jeden dwa tysiące dwudziesty pierwszy. No i mam nadzieję, że tak samo jak i w FIFA, tak i tutaj będzie on kontynuowany właśnie w kolejnych częściach. Jedyne to, czego bym sobie życzył w kolejnej części, to tego, aby ten tryb był nieco dłuższy, bo jak widzieliście, no dosyć szybko nam to minęło. Dajcie koniecznie znać, co wy sądzicie o tym trybie, jak wam się podobał, co wam się podobało, co wam się nie podobało. Jestem też bardzo ciekaw, jakie macie swoje przewidywania, jeśli chodzi o kolejny sezon. Na pewno będzie Aiden Ackermann, jeśli już, to tylko w roli jakiegoś ewentualnie doradcy. Ma ogromną wiedzę zdobytą na przestrzeni lat, więc będzie mógł się nią z nami podzielić. Fajnie byłoby go zobaczyć chociaż na moment w kolejnych sezonach. Natomiast jestem ciekaw, jak wy to wszystko widzicie, jakie macie przewidywania, oczekiwania. Dzielcie się tym w komentarzach, a ja jeszcze z ciekawości sobie zobaczę, czy coś po tych napisach jest. Tak więc nie rozłączajcie się, za moment słyszymy się ponownie.
Jak widzicie, moi drodzy, po napisach jeszcze możemy sobie wejść do naszego pokoju i przejrzeć chociażby różne nagłówki, które tutaj widzicie. I tak sobie je przeglądam i powiem wam, że mamy dwie ciekawostki. Informacja o Butlerze, zwróćcie uwagę, zatrzymajcie sobie ewentualnie, jeśli tutaj za szybko wam to wszystko przełączam, ale uwaga, największa petarda to jest ta informacja. A, czyli tutaj Ferrari nie wyklucza, że możemy dla nich jeździć w kolejnym sezonie. A tak więc zdecydowanie, zdecydowanie ta informacja tutaj napawa optymizmem. Pokażę wam też, jak wyglądają nasze media społecznościowe, bo zakładam, że znajdą się jakieś osoby, które chciałyby sobie takie ciekawostki właśnie tutaj poczytać a propos tego ostatniego finałowego wyścigu. Oho, proszę, mamy maila od Ferrari. Twoja agentka poinformowała nas, że jesteś otwarty na rozmowę. Postaramy się coś zorganizować w następnym tygodniu. Chcieliby napisać do ciebie bezpośrednio i pogratulować ci świetnego wyścigu w Abu Dhabi. O panie, to jest naprawdę niesamowita informacja. Eee, no i tutaj jeszcze oczywiście nasza ulubiona reporterka do nas napisała. No i mail od żonki. Niestety, moi drodzy, po kliknięciu przejść dalej automatycznie przenosi nas do menu, tak więc nie ma żadnych scenek. Sprawdzałem, wchodziłem do tego trybu ponownie, ale nic oprócz tych maili oraz tych newsów więcej nie ma. Tak więc ja bardzo mocno z tego miejsca chciałbym wam podziękować za tutaj obecność podczas oglądania tych wszystkich odcinków. Niesamowicie się cieszę, że taką fajną oglądalnością te odcinki się cieszyły. Pamiętajcie, że F jeden będzie też oczywiście regularnie na moich live streamach, gdzie będziecie nawet mogli sobie wspólnie ze mną pograć. No i też nie wykluczam, że jeszcze jakieś kolejne odcinki z F jeden na moim kanale YouTube'owym się pojawią, tak więc obserwujcie go, a od czasu do czasu w poszukiwaniu czegoś nowego z tej gry. No a na teraz to by było tyle. Jeszcze raz dziękuję wam bardzo za obecność, trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnych seriach i kolejnych odcinkach na moim kanale. Cześć!